W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjmij, o potężna, najczystsza Pani i Królowo nasza, Boża Rodzicielko, te pochwalne hymny ku Tobie jedynej z wdzięcznością śpiewamy, my słudzy Twoi niegodni. Wybrana spośród wszystkich pokoleń, nad wszystkie stworzenia nieba i ziemi, wspanialszą się okazałaś. Przy Twoim udziale Pan zastępów jest z nami. Przez Ciebie poznaliśmy Syna Bożego i nasyciliśmy się świętym ciałem i krwią najczystszą. Dlatego błogosławiona jesteś z pokolenia na pokolenie, przez Boga wysławiona, wspanialsza od cherubinów i czcigodniejsza od serafinów. W tej oto godzinie, o pełna chwały Bogu Rodzico Najświętsza, nie ustawaj w modlitwie za nas, niegodne Twe sługi, byśmy od wszelkiej złej myśli i od wszelkiego nieszczęścia wolni byli i od wszelkiej szatańskiej złośliwości uchronieni. Aż do chwili ostatniej, wstawiając się za nami, zachowaj nas nienagannymi, orędownictwem bowiem Twoim i opieką chronieni, jedynemu w Trójcy Bogu, Stwórcy Wszechświata, składamy chwałę, cześć, hołd i dziękczynienie, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.